Moi drodzy, słuchacie odcinka specjalnego, a naszym gościem telefonicznym jest już Marcin Scheffler. Witaj, Marcinie.
Witam serdecznie.
Marcin, który jest, powiedziałbym, objawieniem rajdu Świdnickiego Krause, pierwszej rundy Lotos Rajdowych Samochodowych Mistrzostw Polski. Wielkie gratulacje, to wspaniały wynik, wynik osiągnięty w trudnych warunkach, w niełatwych warunkach. Powiedz, jak było?
Następnie dziękuję i pozdrawiam wszystkich słuchaczy i, i dziękuję jeszcze raz za, za gratulacje. Powiem, powiem tak, no rajd faktycznie był, był niezłym hardcorem, ze względu oczywiście na warunki.
Mhm.
Trasy były nam znane, chociażby po części niedzielne odcinki były bardzo, bardzo podobne jak w zeszłym roku, gdzie notabene też debiutowaliśmy w zeszłym roku w Rajdowym Pucharze Polski, w tym roku w Mistrzostwach Polski.
Mhm.
Także, także znaliśmy, znaliśmy trasy, ale no warunki były, były faktycznie mordęgą, bo było, było na trasie wszystko. Była woda, był śnieg, był taki grysik jakby asfaltowy, było dużo kałuż, dużo lodu, także no pełna improwizacja, że tak powiem, podczas jazdy.
Mhm.
No i w zasadzie to, co mi się po, po części podobało, dlatego też postawiliśmy na rajdy, a, bo przesiedliśmy się, przesiadłem się z wyścigów samochodowych, bo, bo tutaj właśnie bardzo dużo zależy od kierowcy. To kierowca finalnie decyduje faktycznie o tym, o tym, jaki będzie rezultat czasowy.
I też musi bardzo, bardzo szybko reagować, prawda, na zmienne, na zmienne warunki, a w wyścigach te warunki aż tak się nie zmieniają.
Także, także dokładnie, dokładnie, dokładnie. Trzeba przestawiać, przestawiać się w Dokładnie.
Mhm.
A tutaj no, trzeba się przestawiać z sekundy na sekundę. Trzeba non-stop obserwować e, punkty hamowania, dobierać jakby te miejsca, w których e, można dohamować, e, czasami kosztem techniki jazdy, czasami też na odwrót, e, hamować troszeczkę bardziej asekuracyjnie przy zachowaniu odpowiedniej techniki, e, toru jazdy, także, także no, to jest coś, co, co mi odpowiada, bo, bo tak jak wspomniałem, no, dużo więcej w rajdach zależy właśnie od, od tego łącznika między fotelem a kierownicą.
No i czasami się, czasami się wygrywa, czasami się przegrywa. Ten rajd w waszym wykonaniu był fenomenalny i w takich warunkach, w takich warunkach, które kilka lat temu pamiętam w takim wywiadzie ze Zbigniewem Stecem, który jest niezwykle doświadczonym również zawodnikiem.
Dokładnie.
On powiedział, że, że rajd wcześniej Elmot, a w tej chwili rajd Świdnicki jest rajdem dla prawdziwych mężczyzn. Um, I myślę, że ten rok to udowodnił, bo, bo, bo ten rok był naprawdę trudny, warunki były zmienne, trasy, trasy są niezmienne, ale, ale to, co się działo na odcinkach specjalnych, zmienność e, pogody chociażby, no, sprawiała spore, spore wyzwanie. Wam ta sztuka udała się w sposób świetny. I od razu pytanie, pytanie od słuchacza, który, który pyta się tak, czy, czy, czy uważa, że gdyby warunki były stałe, byłoby słonecznie, pięknie, pogoda byłaby stała, to ten wynik byłby podobny? Czy mógłby być podobny?
Eee, Powiem tak, no na pewno
Znaczy tak, czy te warunki wam pomogły, czy przeszkodziły? O tak, <laughs> mogłyby pomóc.
nie, nie będę, nie będę ukrywać, że na pewno najlepiej mi się jedzie na, na suchym asfalcie, bo do tego jestem przyzwyczajony i jakby z podróżowania po takiej nawierzchni e, wyciągam jakby największy, najwięcej przyjemności, ale tak jak mówię, no nawet jakby było mokro, e, to też stabilnie mokro, że tak powiem, to też, też troszeczkę inaczej się jedzie.
Mhm.
No tutaj faktycznie było, było co robić, ale powiem tak, nie wiem na ile, na ile konkurencja by się wzmocniła, jeżeli te warunki były, byłyby tutaj bardziej jakby asekuracyjne. Na pewno te warunki pomogły też tym, którzy zrobili najmniej błędów.
Mhm.
No, no my zrobiliśmy na tym rajdzie najmniej błędów. W zasadzie może, może mieliśmy dwie, trzy takie grubsze sytuacje, gdzie, gdzie musiałem się sporo napocić, żeby, żeby auto, auto wróciło na tor jazdy, ale faktycznie no, ustrzegliśmy się tutaj tych na, największych błędów. No, rywale jakby, jakby rywali dopadła ta aura, gdzieś stracili dużo czasu w zaspach czy, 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 czy porowach. W każdym bądź razie no to też gdzieś było sztuką właśnie, żeby w zasadzie dla mnie też największą, gdzie ja bardzo lubię samochodem jechać na minimum sto procent, jak nie więcej, a tutaj właśnie myślę naj, naj, takim najtwardszym orzechem do zgryzienia było to, żeby samemu, samemu się jakby pohamowywać, tak, żeby nie, nie podpalić się, żeby szanować bardzo tą, tą aurę pogodową, tą nawierzchnię, te przeszkody, to błoto, ten lód, ten śnieg, a i, i, i to było tutaj najważniejsze, żeby, żeby zachować ten, ten, ten chłodno, chłodną głowę, ten chłodny umysł, żeby właśnie do, doprowadzić ten samochód przede wszystkim w całości do mety.
Mhm.
No a resztę, resztę no na pewno y, częściowo za, załatwiła sama konkurencja, a tam, gdzie można było przycisnąć, to na pewno no my też siebie daliśmy wszystko i, i w zasadzie no, no wygraliśmy dziewięć z czternastu odcinków, także e, no, no z tego też jesteśmy dumni.
Także całkiem sporo, tak można powiedzieć. <laughs> Całkiem sporo można powiedzieć. No i też no, stworzyliście sporą presję dla konkurencji, myślę, ale oczywiście za konkurencję odpowiadać nie można. Myślę, że ten wynik jest także świetnym prognostykiem przed kolejną częścią sezonu, przed kolejnymi rajdami, ponieważ Mistrzostwa Polski dopiero co się zaczęły, ale zanim przejdziemy do kolejnych rajdów, powiedz coś o przesiadce, o takim przejściu z rajdowego Pucharu Polski, w którym także nieźle sobie radziłeś, do rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski i, i do takiego pucharu, który no, odznacza się prześwietną, myślę, medialnością i takim rozpoznawaniem, jeżeli chodzi o, o rajdy samochodowe, nie tylko w gronie kibiców rajdowych, prawda? Wyróżnia się puchar i, i myślę, że na każdym rajdzie wyróżniać się będzie.
Tak, no ja, ja nie ukrywam, że e, jakby to była dla mnie jedyna słuszna droga, e, którą, którą e, chciałem obrać po rajdowym Pucharze Polski.
Powiem, powiem tak, ja bardzo ciężko pracuję na to, żeby znaleźć się, się w tym samochodzie rajdowym, żeby wystartować, czy, czy, czy to był rajdowy Puchar Polski w zeszłym roku, czy, czy w tym roku udało nam się zebrać jakiś budżet na, na Mistrzostwa Polski.
Mhm.
Także staram się nie marnować ani minuty e, siedząc w tym samochodzie e, i, i zawsze staram się, żeby to był jak najlepszy samochód, na jaki mogę sobie pozwolić, i zawsze staram się, żeby to były jakby jak najlepsze też warunki do, do współzawodnictwa, do, do pokazania się i, i, i też debiutowaliśmy w zeszłym roku w Rajdowym Pucharze Polski, też nie, nieprzypadkowo w samochodzie, jakim była Honda Civic.
Mhm.
Też śledziłem, śledziłem wyniki prze, prze, przed paroma laty, te samochody no, no były konkurencyjne zawsze. Co prawda nie mogliśmy sobie pozwolić na samochód A-grupowy, więc budowaliśmy taką topową N-grupę. A co się okazało, takim samochodem też e, można było pozwolić sobie i, i pokazywaliśmy to nieraz w zeszłym sezonie, można było sobie po, po, pozwolić na, na, na zwycięstwo w generalce.
Mhm.
E, I że tak powiem, no to było takim motorkiem, żeby, żeby wykonać e, co najmniej tak samo mądry krok na kolejny rok. I, i, i padło na, na Puchar Fiesty. No zresztą e, z moim pilotem Szymonem e, podziwialiśmy e, całą organizację tego pucharu, e, też od strony marketingowej, od, od, od całego wizerunku. Także naprawdę chłopacy robią tam e, kawał dobrej roboty, e, też dzięki oczywiście wsparciu Castrola. Także, także w tym, w tym momencie no, było, było to jasne, że marzeniem naszym jest, żeby wsiąść do, do tego, do tego auta i, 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 i w tak wyrównanej walce, co dla mnie też, że tak powiem, było takim no, nie, dużym niedosytem po, po zeszłym roku, że gdzieś staraliśmy się walczyć z chłopakami w agrupowych Hondach, z chłopakami w C, w C dwa, R dwa Maxach, gdzie auta było o, o, o epokę tutaj jakby lepsze niż nasza, do, dokładne niż, niż, niż nasza, nasza N K.
Nowsza, prawda, i szybsza. Mhm.
No i, i też to było, to było na pewno dużym tutaj czynnikiem, że, że w tym pucharze każdy dysponuje, dysponuje tym, tym samym samochodem, jakby w tej samej ewolucji, tak samo schomologowanym i w tym momencie faktycznie no, no ostatecznie, jeżeli coś nie wyjdzie, a, a nie przydarzy się żaden defekt sprzętowy, no to można winić siebie, winić, albo też można gratulować sobie za, za, za efekty, efekty po rajdzie.
Mhm.
Także no tym się charakteryzują zresztą puchary i, i, i dlatego mi też zależało, żeby właśnie wsiąść w, tutaj w, do, do chłopaków, gdzie, gdzie faktycznie finalnie no, umiejętności się liczą.
No i też myślę, że rajdowe samochodowe Mistrzostwa Polski są taką naturalną drogą rozwoju. Nawet jeżeli chodzi o medialność, prawda, o to, jak się no później inwestuje pieniądze sponsorów, no to, to po prostu lepiej widać.
Jak najbardziej.
No ale miejmy nadzieję, że, że rajdy samochodowe, tak jak wcześniej rozmawiałem z Tomkiem Grycem, że one będą jeszcze bardziej popularne, czy, czy też będą popularne na tyle, na ile być powinny po prostu popularne, ponieważ jest to sport spektakularny, sport, który wymaga no, dużej i wiedzy, i dużego również wsparcia sponsorów, ale także dużej pracy, ogromnej pracy od strony zawodników i miejmy, miejmy nadzieję, że tak właśnie będzie również w waszym przypadku. Powiedz, jakie plany na kolejną część sezonu?
E, jakie plany? No, skupiamy się, skupiamy się na, dalej na rywalizacji. E, tak powiem, rozpoczęliśmy w stu dziesięciu procentach dobrze.
Mhm.
Także, także no, wykonaliśmy kawał, kawał ciężkiej pracy między sezonami. E, już wspominałem nieraz, że jednego dnia, że tak powiem, budziłem się i byłem pewien, że nie, nie wystartujemy w tym sezonie. Znowu następnego dnia pojawiało się jakieś światełko w tunelu. No, finalnie skończyło się pozytywnie, uzbieraliśmy budżet na pewno na rundy asfaltowe. Nie wiemy jeszcze, jak będzie wyglądała sprawa rajdu Polski. Na pewno chcielibyśmy się pokazać, bo no to jest taka wisienka na torcie w tym roku.
Mhm.
A, a zresztą też przyjedzie, przyjedzie Robert Kubica, którego miałem okazję podziwiać jeszcze dawno, dawno za czasów mo, mo, mojej kariery w kartingu.
Mhm.
Także, także chcielibyśmy też wystartować na pewno w tym rajdzie szutrowym, jako jedynym szutrowym. Dlatego też jest na razie znak zapytania, bo potrzebujemy sporo, sporo więcej kasy na testy przed, przed, przed taką, taką rundą, także tego jeszcze nie wiemy. Na pewno w tej chwili jedziemy wszystkie rundy asfaltowe do, do rajdu polskiego i, i to jest nasz plan. Liczę na bardziej, tak jak wspominaliśmy, stabilne warunki do jazdy, bo, bo no nie ukrywam, że
Bo wtedy możesz rozwinąć skrzydła, prawda? Po prostu.
nie, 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 nie chwaląc się, ale, ale dobrze się czuję, dobrze się czuję na, na, na asfalcie, czy czy krętym, czy szerokim, dobrze się czuję i po prostu przyjemność mi sprawia jazda, jazda po takiej nawierzchni. No, no tym bardziej mogę powiedzieć, że przesiadka z Hondy, która, która była tutaj no, prawie cywilnym samochodem, a jazda Fiestą R dwa, to jest, to jest tak naprawdę, jak my to mówimy, banan na twarzy cały czas, także cały czas każdy kilometr przejechany tym samochodem z sekwencyjną skrzynią biegów, z dużym hamulcem, no, no sprawia mi kupę radości i, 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 i no czekam, czekam, cały czas czekam, aż, aż faktycznie będą takie bardziej warunki sprzyjające jeszcze do, do takiej przyjemnej, czyli słońca i
No i lubisz, i lubisz tak.
Mhm. I lubisz jazdę po asfalcie. No, po tylu latach spędzonych w kartingu, no to, to trudno się dziwić. Um, powiedz, czy, czy dalej i czy często zasiadasz za kierownicą karta i ćwiczysz, bawisz się, szlifujesz formę?
Powiem tak, ostatnimi czasy, ostatnimi czasy już nie tak często. Miałem jeszcze takie epizody po, po, po skończeniu takiej, takiej tej głównej kariery, gdzie gościnnie startowałem sobie w jakichś wyścigach we Włoszech, czy, czy tutaj u nas w kraju. To prawda, powiem szczerze, jestem już za duży.
Mhm.
Nadaje się, nadaje się do samochodów, także, także tego się trzymam. Sporo, sporo jeździmy, jak tylko możemy tutaj z, z różnymi znajomymi czy zawodnikami, też u nas w Poznaniu na torze. Często też jestem zapraszany gdzieś tam, gdzieś tam na prawy fotel, czy, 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 czy za kierownicę, żeby jakby przekazać swojego doświadczenia. Przy tym też się zawsze sporo uczę. Także, także no, jak tylko mogę, cały czas, cały czas gdzieś tam się poruszam, poruszam tym, tym optymalnym torem jazdy i, i, i cały czas staram się szlifować.
Ale już bardziej w samochodzie niż w karcie, no bo, bo, bo to jest kierunek, kierunek twojego rozwoju.
Dokładnie, dokładnie, ale nie ukrywam, że mam, mam taki plan e, za, za zakupu e, go-karta kategorii K Z dwa.
To jest...
To jest tak, taka prawie że królewska kategoria, e, sześciobiegowy silniczek sto dwadzieścia pięć centymetrów pojemności, bardzo szybki sprzęt, taki właśnie do potrenowania, do, do koordynacji, do refleksu, także, także jest szansa, że tak, w taką, w taką zabawkę, że tak powiem, zainwestuję w niedługim czasie.
No a jednak, a jednak, czyli dobrze, czyli ten karting cały czas jest gdzieś w twojej głowie. A, a tak zresztą wielu kierowców także z czołówki Mistrzostw Polski robi, że, że takie karty gdzieś trzymają.
Dokładnie.
Nie zawsze się do tego przyznają, ale trenują i, i znam takich zawodników, którzy, e, którzy właśnie to robią.
Tak, oczywiście.
Powiedz mi, czy ty masz wśród zawodników e, z rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski m, takich, powiedziałbym, idoli, takich ludzi, no, na których się wzorujesz?
Mam, mam. Mam może, może nie, nie idoli, ale ludzi, ludzi na których, na których patrzę, e, patrzę i staram się od nich uczyć na pewno.
Mhm.
Na, na domowym podwórku no, no, jest na pewno Kajetan Kajetanowicz, którego osobiście nie miałem okazji poznać, ale, ale śledzę gdzieś jego, jego karierę.
A słyszałem, że też na kartach gdzieś prywatnie jeździ, wiesz, że coś tam...
E, tak, tak, to, to wiem.
Tak, tak, tak.
Był, był, był nawet, był nawet, był nawet e, też uczestniczył w imprezie w Szczecinie w zeszłym roku.
Mhm.
Też byłem na nią zaproszony, ale niestety nie było, nie miałem, nie miałem okazji, okazji się pojawić. Eee, co prawda, no, jest, jest to, jest to osobistość rajdowa, gdzie, gdzie no, każdy wie na pewno w jaki, w jaki sposób zdobył e, to, co zdobył. E, także jest jak, jakby tutaj takim wyznacznikiem, że e, da się, powiedzmy, z większością tylko pakietu umiejętności dojść tak na szczyt, tak? Nie, nie, nie trzeba mieć aż, aż, aż od początku takiego dużego budżetu, także jest jakby takim troszeczkę motorkiem tutaj na pewno nie tylko dla mnie, dla wielu zawodników, którzy, którzy no, czują, że, że potrafią jechać, ale no, no muszą, muszą powiedzmy wyjeździć, a wyjeździć to, to żeby znaleźć się, się tak wysoko w tak dobrym zespole. Także tak przykładem.
Myślę, że takie osoby, myślę, że takie osoby pokazują, że, że po prostu można, że można realizować swoje marzenia, no i tych, tej realizacji.
Dokładnie. No wiemy, wiemy, wiemy na pewno, że jest, jest wielu zawodników, którzy, którzy mieli dużo łatwiej, a czy, czy, czy to do końca szło z umiejętnościami, to już nie mnie oceniać.
Mhm.
W każdym bądź razie cieszę się, że jest taka osoba, która właśnie pokazuje, że, że wyjeździła sobie to, w którym miejscu w tej chwili się znajduje i, i, i nie ukrywam, że jest to gdzieś tam też poniekąd motywacją, no i dla mnie, i dla, dla, dla wielu pewnie zawodników, że, że właśnie te umiejętności to jest, to jest jakby ta, ta pierwsza rzecz, która powinna się liczyć w tym sporcie, a, a na drugim stopniu pieniądze, prawda?
Dokładnie tak. Umiejętności, praca i pieniądze. I myślę, że, że w takiej kolejności to wszystko powinno wyglądać. Marcinie, nasza audycja już zbliża się do końca. Życzę Ci realizacji tych marzeń związanych z tym sezonem, ale nie tylko. I mam nadzieję, że, że jeszcze nie raz w trakcie tego roku, w trakcie tegorocznego sezonu Mistrzostw Polski będziemy mieli okazję porozmawiać.
No mam, mam też taką nadzieję. Dziękuję w takim razie, dziękuję za, za wysłuchanie i do usłyszenia.
Dziękuję Ci bardzo. Do usłyszenia. Cześć.